Nigdzie o tym nie usłyszycie, nigdzie o tym nie przeczytacie. Wytłumaczę Wam kulisy działania dużych firm rekrutacyjnych, które specjalizują się w zatrudnianiu osób niepełnosprawnych z wielokrotnym odpisem na PFRON. Jeżeli zdobędą klienta, idą do zarządu i mówią: słuchajcie, wy o nic się nie będziecie martwić, płacicie duże kary na PFRON, my wam zrekrutujemy osoby do pracy zdalnej z wielokrotnymi odpisami na PFRON, z poczwórnymi. Będziemy koordynować ich pracę, będziemy prowadzić ich teczki osobowe. Dział kadr o nic się nie będzie martwił. A wy będziecie nam płacić co miesiąc za to opłatę. Wszyscy na tym zarobimy. Ile zarobią? Na przykład gdyby mnie zatrudnili, ja mam poczwórny odpis na PFRON, firma oszczędza 10 500 zł miesięcznie. Oni mogą od tego brać miesięcznie za zaopiekowanie się mną ta firma rekrutacyjna około 25%. No to może to być nawet i 2,5 tysiąca złotych. Oni nadzorują pracę niepełnosprawnych, zajmują się urlopami, prowadzą od A do Z teczki osobowe. Dział kadr praktycznie to nic nie interesuje. Zresztą działy kadr są tak mało wykształcone, że nie mają pojęcia o zatrudnianiu osób niepełnosprawnych. Boją się nas, że hej. Czyli ja i osoby niepełnosprawne są na etacie w tej firmie, ale tak naprawdę jesteśmy obsługiwani i nadzorowani przez firmę rekrutacyjną. Ja to nazywam zamykanie w gettach takich osób niepełnosprawnych. Bo ty jesteś niby na etacie firmy, ale nie ma tej inkluzji i włączenia, bo nami opiekuje się ta firma rekrutacyjna. Wszystkie nie załatwimy na przykład urlopu sobie z kadrami w firmie, w której pracujemy, tylko wszystko przez pośrednika. Jest to taka getto. Ale mówię, lepsze to niż nie pracować. Te osoby niepełnosprawne bardzo często pracują za najniższą krajowe, są obsługiwane przez osoby niepełnosprawne, które pracują na etatach w tych agencjach rekrutacyjnych za najniższą krajową. Słuchajcie, nie potępiam tego, ale nie ma takiej pełnej inkluzji, nie jesteś częścią zespołu, bo jesteśmy my, niepełnosprawni, zamknięci w getcie i obsługiwani przez tą firmę i oni, pełnosprawni. No, ja tak nie pracuję, działam na innej zasadzie jak klasyczna firma rekrutacyjna, ale chcę, żebyście to wiedzieli. I taka firma bardzo dobrze na tym zarabia, ponieważ inkasuje pieniądze co miesiąc od takiej firmy. No ale trudno takie znaleźć, mimo takiej obsługi firmy nie chcą zatrudniać osób niepełnosprawnych.